Siemaneczko, tutaj MiodzioLoow. To jest trzeci odcinek. W tym odcinku Adam będzie mi kosił jęczmień za skupem. No i co tu gadać, idziemy. To będzie ostatnie pole. Potem myślę, że sobie kupię Ursusa C385 z pługiem czteroskibowym. No i to tyle. Kukurydza już uschła, niestety. Sąsiad nie zdążył wykosić. Adam z Arkiem zdążyli.
O, siema.
Yo.
<laughs> Czekaj, bo mi się coś zapchał header, muszę podnieść motowidło.
Jak sypie?
Galancie.
Sieczkarnię włącz, naciśnij Z.
Jest włączona.
Ale ten, złóż. Znaczy rozłóż. Znaczy...
No jak ja mam rozłożoną, to wsiądź i rozłóż.
Tak będzie lepiej. Zapchał ci się.
No. Dopiero co zacząłem kosić u Seby. W następnym odcinku.
A jak sypie?
No jest... No, nawet galancie. Ten. W następnym odcinku Seba coś mówi, że też ten. Znaczy w następnym odcinku już będzie chyba miał kombajn.
Nie, nie będę miał kombajnu.
Nie będziesz miał, a miałeś sobie kupować.
No ja zrezygnowałem. Wolę kupić sobie siewnik, pług i traktor nowy. Nowy, stary. <laughs> No.
Nowy. Dla ciebie nowy.
Nowy to nie jest, no. Przyda mi się coś większego.
Seba, a nie, dobra, to jest blisko skupu, to Seba już od razu jeździ, nie? Wysypywał.
No pewnie.
<clears throat>
To jest wasza kukurydza. Czy nie?
Która ta?
No.
Tak, uschnęła nam, nie zdążyliśmy.
No ale w jedno pole wykosiliśmy.
No tak, i zresztą pełny silos był, nie?
No.
Trzeba to jakoś zniszczyć. Nie wiem.
Kukurydza się kosi na końcu. Uschnęła pierwsza.
No. Ale to nic. O kurczę, o której ja tu przyjechałem? 25 po, tak?
No.
Nie, 30, równe.
Nie wiem, nie patrzyłem.
O 30 po byłem tutaj równo. Żebym ci później wiedział, ile policzyć, nie?
Weź tam ten, w mur nie przypieprz.
Dałem radę. No i co się martwisz? Przecież to mój bizon. I Arka. A właśnie, Arka dzisiaj z nami nie ma.
No.
Jeszcze jest w szkole. Dzisiaj jesteśmy we dwóch. A...
Uczy się, młody.
No. Młody, starszy od nas, ale młody. Ten. Ja, mnie gardło bolało, to nie przyszedłem, a Seba ma ferie. Nagramy filmik.
Szlachta do szkoły nie chodzi.
Tak.
<laughs>
Boli gardło.
Schowam się za przyczepą, bo kurzy.
Możesz trochę dalej podjechać.
Koguty ci się same włączają?
Nie, nie wiem.
No dzięki, stary.
<laughs> Mamy kombajn na sprzedanie, znaczy u nas na wsi jest, jak ktoś chce kupić, to dzwońcie pod 510 183 90 pip.
<laughs>
<laughs> Stój. <laughs>
Ale ładnie sypie. Zrobiłeś dwa kółka.
Półtora.
No półtora.
Z czego, znaczy półtora nawet nie, bo cały czas jaliśmy i sypaliśmy.
Też prawda. Koguta wyłączył. Bo zdechnie.
Kurde.
Co?
Wkurza mnie to.
Za nisko opuszczam po prostu. Wszystko to powywalać, kurde.
Skąd wy wzięliście takiego bizona ładnego, to ja nie wiem.
Ze wsi. Chyba zawadziłem się przyczepę, co?
Chyba.
Sieczkarnia poszła się jebać.
Dawaj.
No ale trochę żeśmy też za niego dali. No a prawie nówka, no kurczę, po samych kolorach widać, nie? Co, właśnie nie chcesz kupić?
Nie, nie potrzebuję.
Ty to od razu jeszcze zanim pójdziesz przerabiać filmik, nie?
No.
To no, to wykosimy jeszcze u mnie pole, pomożesz mi, dobra?
Okej.
Tutaj obok pszenicę, a w następnym odcinku wykosimy u nas pszenicę, u nas. U mnie i Jarka.
Ja będę tylko kręcił.
No. Znaczy wiesz, możesz też wziąć swój ciągnik i pod ten, z przyczepką swoją podjechać też, nie?
To pożyczycie.
No tak, będę kurde ten, dwa ciągniki marnował, paliwo, jak ja, ty możesz pomóc.
Mm. <laughs>
<laughs>
Nie skumałem. <laughs>
Głupi jesteś. Dobra, zrób cięcie może trochę, co?
No dobra. To już drugi zbiornik. A Adam sypie.
No. Ja nie sypię, jak sam kombajn sypie.
Nie sraj.
W Alancie nawet sypie. No. To Seba...
To super.
Ej, właśnie Seba, bo ty jeszcze nie jeździłeś. Chcesz się przejechać naszym cackiem, a ja ci pojadę wysypę?
Czym nie jeździłem? Nie, no nie.
Masz, nie bój się, nie rozwalisz.
Nie. Albo dobra.
To ja pojadę ci wysypę. Wiesz czemu, już nie będziesz przerywał.
No.
I oceń jak się jeździ. <clears throat> A powiedz mi, którym się... A dobra, już.
No jak się jeździ?
Spoko.
Nie jest źle, nie? Ej, ty chyba nawet pierwszy raz nim jeździsz, nie?
No.
No tak. Nie używałeś go jeszcze.
Już nie.
Także kosić. W sumie tylko ja go używałem. Arek to tylko przejechał na farmę nim jak przyjechał. Bo my go... Skąd my go żeśmy przyprowadzili?
Skąd gdzieś?
Czekaj. Z Koszkowa. No, koleś miał właśnie na sprzedaż, nie?
Kurde. Zostanie taki pasek mały.
I właśnie przyprowadziliśmy go z Gorzkowa, to Arek ma właśnie tylko uprawnienia na ten, na kombajn. Ja też żem się tylko tak nauczył. To se ten. To se, no, zapierdzielam i koszę po ludziach po wsi, nie? To tak, to Arek jeździ dziś dalej. Nawet grubą kasę się zgarnia. Ty, tam został ci pasek, tak?
Masz kość, nie chcę się. <laughs>
No, dlaczego ci się nie chce kosić?
Spoko się kosie, ale...
Coś popsuł?
<laughs>
<laughs>
Nic. Chyba.
No człowieku, ja u sąsiada orałem w polu w realu, nie?
Mhm.
Kierownicę mu, <clears throat> wiesz, nadłamałem, nie? <clears throat> Nic się nie przyznałem.
No.
Zjechałem z pola, bo już ciemno było, nie? Powiedziałem, że jutro nie mogę i w dupie tam, nie? <laughs> Nic nie powiedział. Oj, trochę musiałem przyjechać po zbożu.
Jęczmień. No zboże. <laughs> Zboże jęczmień, nie?
No tak.
Na początku jak byłem dzieckiem, myślałem, że zboże to jest pszenica.
<laughs> Ja to...
Że zboże to jest tylko pszenica, nie?
A ja na każde zboże mówiłem, że to.
<laughs>
No. I co on tak wolno jedzie?
Nie szybko. To nie ja. <laughs>
Ale nie, serio, coś wolno jedzie, szybciej jechał, nie?
No.
Albo się tak zdaje, bo jest cienki pasek.
Nie wiem. Typu... A, dobra.
No teraz to jedzie. I dlaczego cały czas są... A nie, nie są.
No i po polu.
No i po polu.
No ja myślę, że już w następnym odcinku już być może będę miał...
Polało się.
Gdzie ty jedziesz? W następnym odcinku już będę miał być może nowy traktor.
No bo szybko. Ja cofnę. Nie, nie ruszaj, nie ruszaj nic. Ja to dam radę.
To chyba na razie nie będziesz sypał do skupu, nie?
Wysypy.
Czy chcesz?
Ha.
<laughs> Lololo.
<laughs> Sobie chciał zabrać.
Co?
Sobie chciałeś zabrać.
A żebym cię strollował.
Tak dużo?
<laughs> No. O, jeszcze. <laughs>
<laughs> Dawaj szybko.
No już!
Tu jest skrzynia biegów. Od razu na trójkę i lecimy. <laughs>
Ja zawsze z czwórki ruszam. No tak.
To co? Daj, szybko, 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 bo cię dogania. Dawaj, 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 stary.
Czwórka.
Ja nie hamuję.
Ty, to od razu ja sobie zacznę tutaj kosić, nie?
No.
No. Ale to już nie w tym odcinku. Znaczy, chociaż może trochę będzie nagrane.
Łaja Jezusie. Brama by we mnie walnęła.
<laughs> Chyba tę bramę.
Co teraz?
Gówno. Myślę, że miód?
Żebym się zmieścił. Dobra, przerwę to jak będę wysypywał, bo tu jest błąd mały. Okej, zboże sprzedałem, kasiorę mam.
No. Zawsze tyle samo. Seba jeszcze w tym odcinku przyprowadzi mi na pole.
Sorki, ale frasy przestał działać. Mów Adam, co chciałeś powiedzieć.
A no, Seba ten. Seba mi przyprowadzi przyczepę na ten, swoim ciągnikiem. Albo nie wiem, swoją podstawisz mi?
Ustawię tutaj 60 obok skupu, to będę jeździł.
A, no dobra. No i jeszcze może troszeczkę nagramy. A tak to...
To jeszcze idę po 12, nie?
Po co po 12? Po tą zieloną?
Nie wiem.
No dobra, to przyprowadź ten, tą 355 może, co?
Nie no po co? Tu będę pomagał ci już. Dobra, to więc to tyle w tym odcinku.
No to
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, krytykujcie.
udostępniajcie.
Dobra, do zobaczenia, cześć.
Popierajcie. Cześć.